Aż ciary przechodzą, to jest coś pięknego. To jest moje miejsce i zawsze, dopóki będzie moje, oczywiście będę miał zdrowie, będę walczył i wygrywał.
Jak podoba Ci się w takim razie w świecie freak fightów i czy zobaczymy Cię w kolejnym freak fightowym pojedynku?
Zdecydowanie to jest całkiem coś innego, inni kibice, ale fajnie, że mogę ja się pokazać tym ludziom, pokazać ten czysty sport, prawdziwy sport. No i oczywiście ja czekam na więcej wyzwań, więcej pojedynków, może z większymi, bo może więksi będą chcieli walczyć ze mną, czy na przykład z Wrzoskiem. To tak jest.
Bardzo dziękuję. Daniel Rutkowski, ogromne gratulacje. A ja oddaję głos do naszych komentatorów.
What you know? What you know about?
To jest pora tej piosenki penis zmienił na kardienki i być może była worka, do wora następny. Dasz komuś palec, to ci upierdolą rękę. Wkręcić do familii, to sprzeda na komendzie jak dzikiego tempo twara. Teraz dzieci mają dramat, cały czas pytają: mamusiu, gdzie jest tata? Dobrze, że nie wiedzą psy, gdzie na końcu świata. Musi się ukrywać, zdradzony przez brata. Tak się odpłacają Judasze blizny noszę, bo zdradzony też przez brata byłem prześmieszną w Polsce, 3 wyroki za sam handel. Wiem, o czym mówię. Psy straszą, biją, krzyczą tutaj ziomek w klubie. Jak zagonił cię koleżka, to ja tobie tam, gdzie mieszkasz. Swoją rodziną, litości już nie znam. Wolności życzę ludziom, konfidenty niech nie łudzą się. Jak przyjdzie na nich pora, nie pomoże CBS. Tak to jest na dużo.
What you know about?
Ta młoda i